Cześć! Dziś pokażemy wam filmik na temat średniowiecza.
Co to jest średniowiecze?
Średniowiecze to jest epoka historyczna związana z zamkami, rycerzami i tak dalej. i tak dalej.
Będzie trochę faktów, ale nie będziemy was męczyć datami.
Ale za to będzie trochę ciekawostek.
Mamy nadzieję, że uda się was zaskoczyć.
I dowiecie się trochę o życiu codziennym w tej epoce.
Kiedy myślicie o średniowieczu, przychodzi wam na myśl pewnie kilka skojarzeń.
Jak Robin Hood i faceci w rajtuzach.
Król Artur i jego rycerze.
Zakonnicy.
Czarna śmierć i dziwni doktorzy.
Rycerze zakonni, jak krzyżacy i templariusze.
I tym podobne.
To przekonamy się co jeszcze.
I przede wszystkim...
Czy w średniowieczu było coś takiego jak TikTok?
Nie.
Ale były ogłoszenia i informacje przekazywano listownie lub z ust do ust. Nośnikiem nie były telefony, elektryczność jeszcze nie została odkryta. Tylko kurierzy na koniach, którzy czasem musieli podróżować tygodniami, by przekazać ważne informacje.
No i wiadomo, plotka. Najsilniejsza do dziś forma przekazu bezpośredniego.
Kiedy zaczęło się średniowiecze i ile trwało?
Najdłuższa epoka po starożytności zaczęła się szacunkowo w czterysta siedemdziesiątym szóstym roku naszej ery wraz z upadkiem Cesarstwa Zachodniorzymskiego i trwała do około roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego, czyli do odkrycia nowych ziem przez ekipę Kolumba, co jednocześnie oznaczało początek renesansu.
Ludzie czerpali wiedzę w średniowieczu.
Najczęściej wiedza była przekazywana sobie, jak ludzie rozmawiali, ale czasem też bogaci czytali książki.
Koniec średniowiecza wiąże się też z rozpowszechnianiem wiedzy, co zawdzięczamy wynalezieniu maszyny drukarskiej, pierwszej przemysłowej metody druku na świecie, przez Jana Gutenberga, około połowy wieku piętnastego. Najsłynniejszą publikacją, którą zawdzięczamy tej maszynie, jest Biblia Gutenberga.
Spytacie, czemu ta epoka trwała tysiąc lat i nadal jest jedną epoką? Jest to okres rozszerzania się religii chrześcijańskiej na ziemiach europejskich i ogromnego wpływu Kościoła katolickiego na umysły i styl życia jej mieszkańców. Cały ten okres cechuje wielkie skupienie na Bogu, duchowości i budowaniu chrześcijańskiej tożsamości w narodach Europy.
Jak wyglądały domy w średniowieczu?
Nie wiem, z cegieł?
Większość ludzi mieszkało w domach drewnianych, krytych trawą lub drewnem. W dodatku wiele domów miało jedną izbę służącą do gotowania, spania i tak dalej. Na wsi często mieszkano nawet razem ze zwierzętami gospodarskimi. Uważane były one za najważniejsze dobro i spały często na dolnym piętrze, a ludzie nad nimi.
Dzięki temu wszystkim było również cieplej w zimę. We e, wczesnym średniowieczu miasta również były z drewna, a jedynymi budowlami kamiennymi były zamki.
Wartownie, mury i kościoły. Podczas wojny i oblężenia przez wroga te kamienne budowle były jedynymi schronami dla ludzi przed ogniem i horrorem wojny. Dlatego kościoły romańskie, czyli wczesnośredniowieczne, wyglądały jak warownie z małymi oknami i grubymi murami. Tam chroniła się ludność pod skrzydłami boskiej ochrony. Dlatego zamki i posiadłości nie były jednak przez to wygodne. W zimę było ciężko je ogrzać, czasami duże sale musiały mieć wiele kominków z otwartym ogniem, a niektóre nawet kilkanaście.
W średniowieczu wykształciły się dwa style w architekturze i sztuce. Pierwszy, romański do około jedenastego dwunastego wieku, właśnie z grubymi murami i prostą konstrukcją oraz niewieloma zdobieniami. Drugi to gotyk, styl z typowymi wysokimi oknami zakończonymi ostrołukiem.
Budowy romańskie i gotyckie w Krakowie.
Tu mamy kościół świętego Andrzeja, jedyny w Krakowie kościół romański. Nie służył tylko do celów sakralnych, tylko również też do obrony. Przez to, że ma grube mury i małe okna.
To jest kościół Bożego Ciała na Kazimierzu w Krakowie, ufundowany w czternastym wieku przez Kazimierza Wielkiego.
To jest kościół Świętej Katarzyny w Krakowie, ufundowany przez Kazimierza Wielkiego. Kościoły gotyckie są wysokie, z dużymi oknami zakończonymi ostrym łukiem.
Jedna z trzech średniowiecznych baszt wawelskich, baszta senatorska.
Kościół Mariacki jest zbudowany w stylu gotyckim. Jest to główna świątynia mieszczan krakowskich.
Ulica Szpitalna w Krakowie, jedno z niewielu miejsc, gdzie możemy zobaczyć gotycką fasadę budynku.
Gotycki Kościół Świętego Krzyża, jedyny kościół, który posiada sklepienie palmowe w Krakowie.
To jest fragment murów obronnych krakowskich, które powstały w średniowieczu i zachował się z nich tylko ten fragment oraz brama floriańska.
Kościół był w tym okresie najwyższą instancją decydującą nie tylko o życiu duchowym, ale również często o polityce całych narodów. Słynne były wyprawy krzyżowe z inicjatywy papieża, podejmowane przez cały zachodni chrześcijański świat przeciw innowiercom i poganom, choć często miały one też przyczyny czysto ekonomiczne. W czasie tych wypraw, prócz walki z innowiercami, rycerstwo mogło łupić i kraść i zdobywać ogromne skarby i majątki.
Zakonnicy też mogli być rycerzami i w tym okresie powstały zakony rycerskie walczące w obronie i w imię wiary, składające się z mnichów, rycerzy, jak zakon krzyżacki i zakon templariuszy. Ten drugi tak się wzbogacił, że wzbudzał zazdrość władców swą potęgą i skarbami, co zakończyło się dla niego nieszczęśliwie. Król Francji Filip Piękny, który był u mnichów zadłużony, wpadł na świetny pomysł, jak się pozbyć długu. Oskarżył templariuszy o herezję, dokonał masowych aresztowań i wielu zabił. Stało się to trzynastego października tysiąc trzysta siódmego roku w piątek. Stąd przesąd, że piątek trzynastego jest feralnym dniem. Dodatkowo wielki mistrz Jakub de Molay, spalony na stosie w tysiąc trzysta czternastym roku, rzucił klątwę na papieża i wszystkich swoich prześladowców. Skutkiem czego wszyscy w tym roku zmarli, łącznie z królem.
W średniowieczu wierzono, że każdy grzech, nawet morderstwo, może być wykupiony za pomocą modlitwy i pieniędzy. To drugie sprawiło, że Kościół wzbogacił się ponad miarę, a wiara w moc modlitwy przyniosła ze sobą rozwój klasztorów. Tysiące ludzi było zabijanych w imię wiary. Była więc potrzeba zapewnienia odpowiedniej ilości modlitw za ich zbawienie i odkupienie. Wierzono, że największą moc ma modlitwa osób żyjących w ubóstwie i czystości. W całej Europie zaczęły więc powstawać klasztory. Najstarszym z nich są benedyktyni, gdzie mnisi mieli za zadanie modlić się za dusze grzeszników. Im więcej zabijano, tym więcej mnichów było potrzebne. Wiązały się z tym też datki dla klasztorów, a skutek był taki, że klasztory bogaciły się i przestawały być miejscami ubóstwa i czystości duchowej, więc zakładano nowe klasztory.
Co jedzono w średniowieczu?
Kurczaki, trzcinę, jabłka, I takie owoce.
Podstawą żywienia w średniowieczu były produkty zbożowe, kasza i chleb. Jadano głównie miejscowe produkty, jak rośliny strączkowe i warzywa. Owoce były traktowane jak słodycze i nie zalecano nadmiernego ich spożycia. Biedniejsi ludzie rzadko jedli mięso, a jeśli, to głównie drób i wieprzowinę. Do tych mięs mieli dostęp nawet chłopi, choć nie spożywali często, gdyż zwierzęta hodowlane były cennym dobytkiem, wyższe warstwy społeczne, rycerstwo i panowie jedli też dziczyznę, do której chłopi nie mieli dostępu, gdyż w wielu krajach lasy były domeną i własnością władcy lub pana ziemi wraz z leśną zwierzyną.
Słynny rozbójnik angielski Robin Hood był między innymi ścigany za polowanie na królewskie jelenie, za co groziła kara śmierci. W okresie licznych postów narzuconych przez Kościół jedzono wiele ryb morskich lub rzecznych. Pod koniec średniowiecza powstały pierwsze książki kucharskie. Powstały też poradniki dotyczące żywienia i ziołolecznictwa, na które licencję miały jedynie klasztory. Szczególnie zasłynęła matka Hildegarda von Bingen, przeorysza benedyktyńska, słynna kompozytorka, pisarka i mistyczka oraz reformatorka religijna. Pierwotnie oskarżona o herezję przez papieża, sama się obroniła, a w końcu została uznana przez Kościół chrześcijański, w tym katolicki, za świętą i w dwa tysiące dwunastym roku za doktora Kościoła katolickiego.
Jak ubierali się ludzie w średniowieczu?
Większość ludzi wyobraża sobie, że ludzie w średniowieczu wyglądali tak. W rzeczywistości stroje były dużo prostsze.
Wierzchnia szata była prosta, a okrywał ją nieraz jeszcze dodatkowy strój zewnętrzny. I wszystko to było wiązane pasem lub sznurkiem.
Noszono rodzaj gaci, które często były otwarte w kroku, by ułatwić załatwianie tak zwanych potrzeb.
Strój kobiecy był w zasadzie podobny, choć białogłowy nosiły najczęściej nakrycie głowy, obowiązkowe dla zamężnych kobiet.
Mężczyźni faktycznie nosili rodzaj getrów, pończoch, jednak większość, szczególnie na początku tej epoki, nosiła długie, wełniane lub lniane szaty o prostym kroju. Getry stanowiły część spodnią, z czego zresztą nazwa dzisiejszych spodni, czyli nogawek noszonych pod właściwym ubraniem.
Jak traktowano zwierzęta w średniowieczu?
Źle.
Faktycznie nie było to zbyt dobre traktowanie, zwłaszcza zwierzęta dzikie i bezpańskie nie miały wielkiej wartości. Los był szczególnie okrutny dla kotów, gdyż wierzono, że były narzędziem szatana i wiele spalano na stosach razem z czarownikami i czarownicami. Wierzono też, że zwierzęta mają wolę dobrą lub złą, czasem stawiano nawet je przed sądem i skazywano na różne wyroki. Za to zwierzęta gospodarskie były bardzo cenne, więc traktowano je dobrze, często lepiej niż członków rodziny, gdyż stanowiły podporę materialną i zapewniały byt i jedzenie.
Ile trzeba było mieć lat, żeby mieć żonę lub męża?
W średniowieczu nie było czegoś takiego jak wiek dojrzałości, który teraz wynosi osiemnaście lat. Ludzie żyli dużo krócej i często umierali wcześnie na choroby lub na wojnach, więc za wiek odpowiedni uznawano czas, gdy młody chłopak lub dziewczyna byli już dojrzali fizycznie, czyli często w wieku dwunastu trzynastu lat, czasem nieco później. Dwudziestoletnia dziewczyna była czasem uznawana już za starą pannę.
Jak broniono się przed atakiem e, nieprzyjaciela?
Chronił się tarczą, wystrzeliwali kule przed bramą i była taka wielka brama.
Faktycznie, tarcza była ważną częścią ekwipunku wojów i rycerzy. Nie było jeszcze broni palnej, więc używano broni białej, jak miecz, szabla, kopia, łuk i strzały. Ekwipunek rycerza składa się z ubrania spodniego, zbroi, która często ważyła nawet od trzydziestu do pięćdziesięciu kilogramów, miecz i kopia długości od trzech do pięciu metrów. Koń często też miał częściową zbroję. Dodatkowe akcesoria nosił lub woził giermek, czyli uczeń i pomocnik rycerza, syn szlachcica. Nie każdy mógł być rycerzem, tylko osoba wysoko urodzona, czyli szlacheckiej krwi, mogła nim być. Najpierw jednak trzeba było odbyć długie szkolenie jako giermek, czyli pomocnik rycerza, uczyć się walki i kodeksu rycerskiego. Wielkie drzwi faktycznie również były częścią systemu obronnego miast i zamków. Często bramy do warowni i miast były spuszczane, czyli zwodzone, a warownię otaczała fosa, czyli wał wodny. Mury były grube, by katapulty i działa nieprzyjaciela nie mogły łatwo ich przebić. Każda warownia i miasto miały też wieże strażnice, strażnicze, z których wypatrywano wroga i ostrzegano o niebezpieczeństwie oraz strzelano w czasie oblężenia.
Jakie tortury stosowano w średniowieczu?
Eee, krzywda.
Tortury były powszechnie stosowane w średniowieczu zarówno wobec przestępców, jak i ludzi zaledwie podejrzanych o przestępstwo, jako forma przesłuchania i wydobycia zeznań. Częstokroć osoba podejrzana przyznawała się w czasie tortur do przestępstwa, nawet jeśli była niewinna, chcąc, by przerwano tortury. Popularnymi torturami było rozciąganie na kole, odcinanie części ciała, przypalanie i tak dalej. Za mniejsze przewinienia, jak na przykład publiczny pocałunek czy plotkarstwo, zakuwano w dyby na środku miasta lub wioski.
Czy w średniowieczu byli niewolnicy?
Tak.
W wielu miejscach niewolnictwo było w średniowieczu praktykowane, ale najpowszechniejsza była tak zwana pańszczyzna, która w praktyce czyniła z chłopów, czyli rolników, niewolników. Ziemię posiadał pan, wszyscy chłopi na tej ziemi byli w praktyce jego własnością. Musieli pracować i oddawać wielką część plonów swej pracy swemu panu. Nie mogli podróżować i przemieszczać się po kraju bez zgody pana. Mieli co prawda prawo do własności osobistej, a nawet wykupu ziemi, ale nawet w sprawie małżeństwa często decydował pan ziemi i musiał udzielić pozwolenia. Chłopi nie mogli awansować do innej warstwy społecznej. Kto urodził się chłopem, musiał pozostać nim do końca swoich dni.
W średniowieczu ludzie się myli.
A to ludzie się myją?
Nagrywałam jeszcze.
A, no.
No teraz. Teraz można mówić.
No ja nie słyszę nic, jak się zaczyna.
Dajesz!
A było plutniecie i nic nie słyszałem.
Dobra, będzie.